Zgodnie z moją wczorajszą obietnicą z Facebooka chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o pierwszej z książek, które proponujemy do wykorzystania w ramach naszej ogólnopolskiej akcji czytelniczej Czytamy z Sercem. Jak mówiłam, będzie to książka Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel, autorki pewnie dobrze Wam znanej, chociażby z Florki, z Praktycznego Pana. Myślę, że nie jedna książka tej autorki znajduje się już w bibliotekach, głównie w bibliotekach szkolnych albo w oddziałach dziecięcych bibliotek. Ale tutaj mamy akurat Pracownię Aurory, może troszeczkę mniej znaną, a bardzo cenioną, świetną pozycję, o której troszkę więcej opowiem, wydawnictwa Bajka i myślę, że powiem nie tylko o treści, ale także przede wszystkim o wykorzystaniu podczas zajęć z uczniami właśnie tej pozycji. Zapraszam do obejrzenia tego filmiku. W książce poznajemy losy tytułowej Aurory, starszej pani, która jest przytłoczona tym, że niebawem musi udać się na emeryturę, przynajmniej w swoim mniemaniu musi udać się na emeryturę. Dlaczego? Dlatego, że prowadzi przy ulicy Rzemieślników, bardzo istotnej dla tej książki ulicy, swoją pracownię, niezwykłą pracownię, pracownię złamanych serc. A przy ulicy właśnie Rzemieślników nie ma już punktów, które kiedyś dla tej ulicy były istotne. Punktu repasacji rajstop, czy na przykład kliniki lalek, szewca, zegarmistrza. I już tutaj pojawia się pierwszy temat do rozmowy z dziećmi o zawodach wymarłych. Niekoniecznie nawet tych, które występują, pokazują się tutaj w książce. Możemy mówić o tym, kim był zdun na przykład, introligator, żeby powiązać to troszeczkę z książką jako taką, o właśnie zawodach związanych z książką, o drukarzu, introligatorze, chociażby zecerze być może. Ale wróćmy już tutaj do pracowni Aurory. Jeśli chodzi o samą pracownię Aurory, to Aurora pokazuje nam, jak bardzo świat się zmienił. Świat teraz pędzi i nie ma czasu na to, aby zatrzymać się, aby człowiek spojrzał na drugiego człowieka, spojrzał mu w oczy, ale także spojrzał w serce. Zarówno w serce drugiego człowieka, jak i we własne serce, które przecież także może z jakiegoś powodu cierpieć, być zranione. Ludzie są wpatrzeni tylko w smartfony, pędzą nieustannie z miejsca do miejsca i muszą próbować się jakoś w tym świecie odnaleźć. Ale nie jest to proste. Zatem Aurora chce zamknąć swoją pracownię, jest tym przytłoczona, ale jest pewna nadzieja. Tę nadzieja, tę nadzieję daje dziewczynka, która całkowicie przypadkiem odwiedza pracownię. Już więcej o samej treści nie będę opowiadać, wolałabym powiedzieć, w jaki sposób tę książkę można by było wykorzystać podczas zajęć.
Myślę, że już otwierając tę książkę, można takie zajęcia rozpocząć. Dlaczego? Dlatego, że mówimy tutaj o budowie książki. Książki, yy, które są czasami pięknie wydane. Ta książka jest wydana przez wydawnictwo Bajka, które dołożyło wszelkich starań razem oczywiście z ilustratorką, jest to Jona Jung, razem z Joną Jung, żeby była to książka wyjątkowa, już poczynając od okładki. Zaraz za okładką mamy oczywiście wklejkę. Warto przypomnieć dzieciom i młodzieżom, czym jest wklejka. A ta wklejka jest wyjątkowa, dlatego że ma bardzo symboliczne znaczenie dla całej tej powieści dla dzieci. Nie wiem, czy to widać, ale na tej wklejce e, widzimy materiał, materiał oczywiście w serduszkach. Co się dzieje z tym materiałem na wklejce? Jest on rozszarpany. Mówimy zatem o jakich sercach i tu otwiera się bardzo bogata symbolika o sercach rozdartych, rozszarpanych wręcz, o sercach mm, złamanych, tak, cierpiących. I możemy szukać już tutaj różnych związków frazeologicznych e, związanych właśnie z sercem. Książka pokazująca świat w dość ponurych barwach, ale jak mówiłam już, dająca nadzieję, więc ostatnia wklejka to wklejka, w której te serca są już, nie wiem także, czy to widać, zszyte. Materiał jest zszyty. Troszeczkę nierówno. A to, że nierówno, także ma znaczenie. Dlatego, że Aurora w książce nauczy nas tego, że każde cierpiące serce może być naprawione, ale pozostanie jakaś blizna. Ona prowadzi punkt naprawy serc, a nie wymiany na nowe serca. Nie ma cudów, jak mówi Aurora. Pozostaje blizna, ale czasami ta blizna sprawi, że jesteśmy jeszcze, jeszcze silniejsi. Zapraszam teraz do obejrzenia prezentacji z przykładowymi zadaniami dla naszych uczniów. Zapraszam do prześledzenia razem ze mną prezentacji, którą zatytułowałam Z wizytą w pracowni złamanych serc. Jest ona przeznaczona dla dzieci w różnym wieku, zarówno do podstawówki, jak i, za chwilę się przekonacie, także dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Wszystko zależy od wiedzy i kompetencji właśnie dzieci i młodzieży, z którą pracujemy. Można ją na pewno wykorzystać na różne sposoby. Zaczęłabym w zasadzie rozmowę o złamanych sercach od tego, czym w zasadzie jest złamane serce, czyli od wprowadzenia w świat związków frazeologicznych tym wyrażeniem, zaznaczenia, że czasami źle używamy pewnych związków frazeologicznych, dzieci coraz mniej używają tych związków frazeologicznych, często nie wiedzą, co one znaczą, dlatego warto powiedzieć, co oznacza taki związek oraz zaznaczyć, że jest on używany w dość ścisłym znaczeniu w odniesieniu do relacji miłosnej, na przykład gdy ktoś zdradził, porzucił.
Istnieją jednak związki frazeologiczne o szerszym znaczeniu, także możemy poprosić uczniów o wymienienie innych znanych im frazeologizmów, na przykład coś ściska za serce, pęknięte serce, krwawiące serce. Myślę, że warto zawsze przywoływać postaci literackie i tytuły różnych książek. Szczególnie istotne są takie zadania w szkole ponadpodstawowej, gdzie uczniowie przygotowują się do matury i sami będą zmuszeni na podstawie pewnych motywów, tekstów przywoływać inne utwory literackie, inną literaturę. Dlatego zawsze takie ćwiczenia wprowadzam. Bardzo proszę wtedy uczniów, żeby nie były to koniecznie tylko lektury. Ja oczywiście te lektury tutaj pokazuję, żeby je przypomnieć, w jakiś sposób odświeżyć, także je cały czas wałkujemy, wałkujemy, ale niech uczniowie wykażą się swoją kreatywnością, tym, co czytają, co lubią. Nie musimy też ograniczać się do bohaterów literackich. Możemy także powiedzieć, że warto wymieniać bohaterów filmowych ze złamanym sercem. Takie właśnie zadanie, wymień znanych Ci bohaterów ze złamanym sercem. Ja podaję przykłady akurat dla szkół ponadpodstawowych, ale mogą być to całkiem inne przykłady, właśnie po to, żeby utrwalić pewne treści, które są omawiane. Między innymi tutaj wskazuję na Stanisława Wokulskiego, Jacka Soplicę, Konrada Wallenroda, Gustawa czy Wertera. Jak widzimy, te postaci są bardzo, bardzo różne. To, co ich łączy, to z pewnością właśnie te złamane serca, ale powody złamania tych serc mogą być już bardzo inne i niech uczniowie zastanowią się, dlaczego bohaterzy, których wybrali, mieli to serce złamane. Oczywiście na myśl przychodzi nam od razu jakaś krzywda związana z porzuceniem czy z nieakceptacją miłości, ale powody mogą być różne i powody tego odrzucenia czy właśnie odejścia jakiejś bliskiej nam osoby także są bardzo różne, więc mówmy o tych powodach, które doprowadziły do rozstania. Możemy przywołać na przykład, nie wiem, Konrada Wallenroda, który miał serce złamane, ale także troszkę rozdarte, rozdarte pomiędzy ogromną miłością do swojej ukochanej Aldony, a miłością do ojczyzny, więc on niejako złamał to serce sobie sam. To nie Aldona złamała jego serce. I tego typu rozmowy warto z pewnością z dziećmi i z młodzieżą prowadzić, pokazując przyczyny złamania serc. I tutaj już pokazujemy fragment pracowni Aurory. Aurora mówi nam także właśnie o powodach złamania serca w dość szerokim kontekście. I tutaj warto też nadmienić, że chodzi o bardziej pęknięcie, dlatego że nie skupia się ona tylko na relacjach kobiety z mężczyzną, czy też właśnie miłości jednej osoby do drugiej osoby, już niezależnie także od płci, I przeczytajmy ten krótki fragment. Trzeba się dowiedzieć, dlaczego serce się złamało, bo od tego zależy, w jaki sposób można je naprawić. Czy z powodu straty, czy z tęsknoty, a może z żalu albo rozczarowania, może przez zawód miłosny. Serce może też pęknąć z samotności albo ze strachu, który nie daje spać po nocach. Niektóre serca pękają z zimna, a inne dlatego, że zbyt szybko się rozpalają. Zatem powodów jest całkiem sporo. Oczywiście tekst jest prościutki, młodszych uczniów można poprosić na przykład o wypisanie z tekstu tych powodów złamania serc, na które wskazuje nam Aurora. Są one, jak widzimy, różne: rozczarowanie, strach, tęsknota, samotność. Jak naprawić złamane serce? Przecież Aurora jest od tego ekspertką, więc także kolejny cytat, posłuchajmy, co powie nam specjalistka. Są takie serca, które wymagają specjalnego kleju czułości i takie, którym potrzebna jest mieszanka zachwytu i bliskości. Jedne trzeba smarować wieloma warstwami współczucia, a inne goją się po przyklejeniu plastra z radości albo dobroci. Są też takie serca, którym potrzebny jest opatrunek ze zwyczajnej życzliwości. Pięknie, oczywiście bardzo metaforycznie napisane. Możemy powiedzieć, że tak naprawdę no nie ma jednej recepty na złamane serce. Jest to oczywiście troszeczkę z przymrużeniem oka, ale są to słowa też bardzo ważne, bo nakierowane na dobro drugiej osoby, na to, że czasami warto użyć chociażby jakichś słów, czasami potrzebna jest jakaś bliskość, współczucie, czyli cała gama przeróżnych emocji. I zadanie dla naszych uczniów. Możemy udać, że sami prowadzimy pracownię złamanych serc i spróbować stworzyć przepis na jakiś specyfik, lek, może jakiś inny preparat. Tam mieliśmy w tekście także mowę o chociażby, nie wiem, plastrach, mogą to być jakieś zastrzyki, jakieś maści. Na taki lek, preparat leczący serce. Leczący serce, które złamało się z jakiegoś konkretnego powodu. Może bardziej nie złamało, ale nawet jest pęknięte z jakiegoś powodu. I możemy podzielić naszych uczniów na kilka grup, w zależności właśnie od powodu złamania serca. Na przykład spróbować stworzyć taki specyfik, oczywiście także w tej sferze ściśle metaforycznej, na serce złamane z rozczarowania, albo z samotności, albo ze strachu, z żalu. I tutaj uczniowie musieliby się zastanowić nad tym, jak zachować się wobec osoby, która właśnie czuje się bardzo samotna, odczuwa wielki strach w związku ze swoją miłością, albo ma żal do drugiej osoby, która ją opuściła. Co takiej osobie jest potrzebne? W jaki sposób taka osoba mogłaby z tej trudnej sytuacji wybrnąć? Myślę, że jest to ciekawe zadanie, które będzie bardzo kreatywne dla uczniów.
I uczniowie z chęcią podzielą się tymi swoimi receptami. Mogą one być takie dość magiczne. Pamiętajmy, że tutaj nie musimy powiedzieć, że wystarczy lek z siły, wystarczy łyżeczka odwagi z satysfakcją. Nie, myślę, że mogłaby być to cała taka e, mikstura, receptura. E, może udałoby się stworzyć taki przepis właśnie. Odrobinę radości mieszamy powoli, mieszając z zachwytem. Dodajemy dziewięćdziesiąt procent, e, roztwór dziewięćdziesięcioprocentowy współczucia. Niech uczniowie się troszeczkę wykażą także literacko w tym zadaniu. Inne zadanie. Uwielbiam z dziećmi stosować dramę. Może niech uczniowie napiszą, a następnie odegrają krótką scenkę, w której do pracowni złamanych serc przychodzi jakiś klient, który potrzebuje pomocy. W takim tekście warto wtedy zawrzeć także dokładną przyczynę tej wizyty i poradę. Przecież mamy już stworzony jakiś specyfik na to pęknięte serce. Jak możemy pomóc drugiej osobie, osobie cierpiącej, w jaki sposób może się taka scenka zakończyć. Może to być oczywiście zarówno scenka humorystyczna, jak i utrzymana w takim bardziej poważnym tonie, ale oddajmy głos dzieciom, słuchajmy, co one mają nam do powiedzenia na temat serc. Myślę, że to tak pokrótce takie wstępne pomysły, ja tych pomysłów mam więcej. Oprócz samej prezentacji pokażę Wam także niebawem nie tylko prezentację, ale także scenariusz. O tym za chwilkę. Mam nadzieję, że prezentacja okaże się pomocna. Zamieszczam ją na Facebooku, a w materiałach, które otrzymacie w ramach akcji Czytamy z Sercem, oprócz tej prezentacji znajdziecie także scenariusz, scenki dialogu do wykorzystania w ramach naszego wydarzenia. Jest to dialog, w którym wykorzystywane są fragmenty właśnie pracowni Aurory, chociaż bohaterowie tego, tego krótkiego scenariusza to nie są bohaterowie samej książki. Bohaterem jest lekarz, który próbuje pokazać serce z perspektywy takiej bardziej medycznej, oraz pacjentka, która posługując się słowami Aurory pokazuje nam symbolikę serca oraz pokazuje właśnie serce jako taki narząd, który czasami pęka i można próbować go w różne niezwykłe sposoby naprawić. Z całą pewnością zarówno lekarz, jak i pacjentka wiedzą jedno: o serce należy dbać. Zapraszam do udziału w akcji Czytamy z Sercem i do zobaczenia przy okazji następnego filmiku.